Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, po godzinach królem rowerów. Dzisiaj mam dla Was rower ze wspomaganiem elektrycznym. Jest to równie modna i rozwijająca się kategoria jak nasza ulubiona kategoria gravel. Tutaj mówię trochę z przekąsem, ale rzeczywiście gravele zdobywają przebojem rynek i są to całkiem niezłe maszyny. Również rowery ze wspomaganiem elektrycznym są bardzo ciekawymi maszynami, ale tutaj fala hejtu i różnice zdań co do tych maszyn są znacznie większe. Ja przygotowałem dla Was dzisiaj maszynę od Krossa. Ten rower, ten model nazywa się Level Boost 3.0. Wyposażony jest w baterię 630 Wh. To sporo. Na wyścigu, na którym miałem przyjemność wystartować taką maszyną, dokładnie wyglądała tak jak ta sztuka. Jest to seryjny rower wyposażony tylko w pedały SPD Shimano 540 i numer startowy. No i oczywiście kamera na trytytki była jeszcze przypięta. Trasa króciuteńka, 7,8 km czy 7,6 w ogóle. Część nawet mi się zmierzyła na GPS-ie, bo oczywiście za późno go włączyłem. Ale o wyścigu na tym rowerze będzie w innym filmie. Tutaj opowiem Wam o samej tej maszynie. Na wyścigu usłyszałem opinię, że to ciężki e-bike poprzedniej generacji. Producent podaje wagę 22,6 kg. Zobaczymy, ile wyjdzie. No ja nie powiedziałbym, że on jest poprzedniej generacji, dlatego że tak, silnik umieszczony centralnie, shimanowski, bateria zabudowana w ramie, nie doczepiona do niej gdzieś z boku. Także zdecydowanie jest to w miarę nowoczesna konstrukcja. Oczywiście, że ta rama w tej chwili mogłaby być bardziej taka ażurowa. Mógłby tu być założony lżejszy, być może silnik i lżejsza bateria o mniejszej pojemności, ale wtedy coś za coś. Mamy mniej mocy i krótszy czas pracy na baterii. Jeżeli chodzi o sam silnik, jest to produkt Shimano, zresztą cały rower wyposażony jest w osprzęt Shimano, model E8000 o mocy 250 W. Bateria Simplo umieszczona w ramie 630 Wh to dość sporo. Konkurencyjne marki, nawet takie duże amerykańskie, mają zazwyczaj w serii 500, a dopiero w wyższych modelach 700 Wh. Napięcie baterii i ładowarki to 36 V. Ogniwa są litowo-jonowe. Co ciekawe, producent podaje czas ładowania i tak do 80% ładujemy 3,5 godziny, a pełne ładowanie to 6 godzin. I rzeczywiście składaliśmy akurat 30 tych rowerów dla Sixt ligi e-bike'owej i one tak się dość szybko rzeczywiście doładowywały, także myślę, że bez problemu te 3,5 godziny to jest naładowanie prawie do pełna. Zasięg podawany przez producenta to jest około 100 km. Tego akurat nie sprawdzałem. Tu musicie pamiętać, że zasięg zależy od tego, jak jeździcie, ile ważycie, ile z tego wspomagania korzystacie i tak dalej, i tak dalej. Także może wystarczyć komuś na pewnie 70, a komuś innemu na 140. Trzy tryby wspomagania: Boost, Trail i Eco. Włączamy rower przyciskiem tutaj w ramie, bardzo schludnym, również bardzo wysokiej jakości jest wyświetlacz i manetki, którymi obsługujemy tutaj ten rower. Hamulce Deore głowy nie urywają na Mazowsze, czy proste trasy są na pewno wystarczające, szczególnie że zastosowano tutaj potężne tarcze z przodu 200, z tyłu 180. Dwutłoczkowe zaciski, również oczywiście z firmy Shimano. Sterowanie tym rowerem jest dziecinnie proste, jeżeli chodzi o wspomaganie elektryczne. A tutaj mamy wyświetlacz, jak widzicie w tej chwili jest wyłączone wspomaganie. Możemy sobie guzikiem włączyć kolejny tryb Eco, czyli najbardziej ekonomiczny, Trail, trochę mocniejsze wspomaganie i Boost, wspomaganie najmocniejsze. Jak widzicie, jest tu ikonka i Tube'a, i Bluetootha, czyli możemy sobie nawiązać łączność z naszą maszyną. Są też w liczniku Shimano tutaj dodatkowe wyjścia, gdybyśmy chcieli podłączyć na przykład drugą manetkę czy jakieś inne urządzenia do systemu Di2. Rower wyposażony jest również w Walk Assist. To może być przydatne dla kogoś, kto musi go gdzieś podprowadzić lub jest osobą starszą, potrzebuje go nim gdzieś tam podjechać na jakiś podjazd czy w celu załadowania go. Fabrycznie Kross wyposażył rower w aluminiową kierownicę i w aluminiowy mostek. Nie są to komponenty jakoś high-endowe, ale są bardzo przyzwoitej jakości i schludnie wykonane. Piankowe, lekkie, wygodne chwyty. Tu jak widzicie rower zaliczył glebę i już zgubił korek z tych chwytów. Na to warto uważać, bo taka kierownica bez korka, jak się wbije w brzuch albo w nogę, może narobić sporych szkód. Amortyzator RockShox wyposażony w blokadę z manetki, także z kierownicy możemy sobie zablokować. Model 35RLR.
ze skokiem 120 mm. Bardzo fajnie ten amortyzator się sprawdzał na trasie, mimo że nie była specjalnie wymagająca, co możecie zobaczyć na filmie. Tutaj na dole znajdziemy regulację tłumienia, pozwalającą ustawić podstawowe parametry pracy tego widelca, a tutaj komorę powietrzną. To bardzo wygodne rozwiązanie, dzięki czemu dla każdego użytkownika łatwo jest dopasować twardość tego amortyzatora. Siodełko na aluminiowej sztycy fabryczne Krossa, głowy nie urywa, również technologicznie, ale nie można mu nic zarzucić, jest całkiem wygodne. Bardzo porządna sztyca na dwie śruby, aluminiowa, w ramie zamykana szybko zamykaczem, czyli nie na śrubę. Jest to wygodne rozwiązanie, jeżeli z roweru korzysta kilka osób, jeżeli korzysta jedna, warto się zastanowić nad wymianą na śrubę, bo raz, że mniejsza szansa, że ktoś nam to siodełko stąd zawinie, a dwa, że mniej się jednak opuszcza, czy mniejsze ryzyko właśnie, że nam się będzie kręciło. Dwa mocowania na koszyki na bidon. Ja na wyścigu z nich nie korzystałem, chociaż było gorąco i mimo że jest to e-bike i było wspomaganie, to jednak się troszkę zmęczyłem. Zębatka mocowana w standardzie 104, 38 ząbkowy blacik. Tu widzicie, że są to korby specjalnie przeznaczone do e-bike'ów firmy FSA. Port ładowania dla baterii. Ładowarka oczywiście przychodzi w zestawie z rowerem. Tutaj tylna przerzutka również Shimano XT ze sprzęgłem. Sprzęgło daje nam tyle, że po włączeniu łańcuch nam nie skacze tak bardzo jak na niewłączonym. Przyznam Wam się szczerze, że nie wiem, czy ja jechałem wyścig z włączonym czy z wyłączonym sprzęgłem. Generalnie łańcuch nie spadał. Nawet sobie tak myślałem, że łańcuchy w e-bike'ach to mają jednak ciężkie życie, bo na pełnym obciążeniu biegi były zmieniane wielokrotnie, a zakres kasety 11-46 jest dość spory i ta przerzutka szczególnie przy redukcjach musiała się troszeczkę namęczyć. Opony WTB Ranger 2,25, oczywiście w rozmiarze 29 cali. No ja miałem je za mocno napompowane, z przodu spuściłem przed startem na jakieś półtorej, dwie atmosfery, ale przy tym bieżniku no to tył buksował trochę przy przyspieszeniach, przód generalnie uślizgiwał się co zakręt, łącznie z tym, że w jednym w szóstym zakręcie rower sobie pojechał, znaczy koło się uślizgnęło i była lekka gleba. Także jeżeli ktoś chce jeździć po Mazowszu, nie ścigać się tylko do rekreacji, bardzo dobre opony, lekko się toczą, super się jeździ, ale jeżeli ktoś chce troszeczkę przyszatanić, to jednak wymiana opon, przynajmniej przedniej, na jakąś z mocniejszą trakcją jest obowiązkowa. Jeszcze wrócę do ramy, bo to dość ciekawy element tego roweru, wykonywany właśnie przez Krossa i lakierowany również przez Krossa.
Tutaj trzeba przyznać, że zarówno kolorystyka, projekt, jak i wykonanie jest naprawdę na poziomie. Jestem pod wrażeniem, bo jest to rower za 13 999 zł, a nie odbiega jakością wykonania od nawet dwukrotnie droższych produktów, chociażby z Pesa czy Treka, które miewamy w sprzedaży. Tu z tyłu w ramie znajdziecie czujnik od systemu wspomagania. Ten rower fabrycznie jest zablokowany teoretycznie do 25 na godzinę. Chłopaki po wyścigu sprawdzali, czy nie jeździliśmy odblokowanymi i określili, że wspomaganie wyłącza się już realnie przy prędkości 23,5 na godzinę. Także podsumowując, jestem przyjemnie zaskoczony produktem Krossa. Dziękuję też firmie Sixt za zaproszenie na wyścig e-bike'owy, gdzie mogłem ten rower przetestować. Więcej o nim w innym filmie będzie. Jeżeli chodzi o samą tą maszynę, to w naszym sklepie w Piasecznie mamy kilka takich rowerów do sprzedania, zarówno nowych, jak i właśnie potestowych po kilku startach z bardzo małymi przebiegami. Jest też możliwość wypożyczyć taki rower, żeby go sobie sprawdzić, czy przed zakupem, czy żeby po prostu pokorzystać na wycieczce. Możecie wtedy też pohasać po lesie kabackim, który jest dosłownie za płotem, i sprawdzić, czy na przykład na rowerze elektrycznym ze wspomaganiem człowiek się męczy, czy się nie męczy, czy wystarczy nacisnąć guzik dom i rower sam Was zawiezie, budząc jak dojedziecie pod klatkę. Te maszyny w dwóch rozmiarach M i L znajdziecie na naszej stronie www.roweryużywane.com w dziale rowery elektryczne, czyli e-bike. Tyle na dzisiaj, dzięki za obejrzenie tego wideo i do zobaczenia w kolejnych filmach. Możecie w komentarzach napisać, co sądzicie o rowerach ze wspomaganiem elektrycznym, czy to jest fajne, czy nie fajne, czy jeździliście, czy nie jeździliście i tak tylko gadacie głupoty. A ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych wideo. Hej! Zbliżamy się do końca tej elektrycznie wspomaganej epopei. Zostało nam oczywiście zważenie tejże maszyny. 22,6 zapowiada producent. Pewnie się trzeba będzie trochę natężyć, żeby go dźwignąć. 22 540, tyle pokazuje waga, żeby nie było przednie koło dynda w powietrzu. O, także waga zgadza się z katalogową. Co nam jeszcze zostało? Zakręcić tylnym kołem. Koło cyka jakoś tam, ani głośno, ani cicho.